Witam was w już jedenastym odcinku Zagrajmy w Minecraft, ale patrzcie, już mamy betę jeden kropka cztery i właśnie zobaczymy, co jest w niej nowego. Nie będziemy to znowu dokończać, nie będziemy wiesz. Właśnie już trochę podekscytowałem tą betą. Nie wiem, czy coś było oswajania wilków. Weźmy peaceful. Może znajdziemy wilki. Już się tego. Chociaż, że wiecie, teren jest jeszcze nieprzyzw-, nieprzystosowany do bety jeden kropka cztery. Może będą w, w dzień wyruszymy na wyprawę. Może upiekę jedno, dwa mięska. Tu już przetapiam żelazo na razie. <clears throat> Ja, ja się nie mogę doczekać. Y, może y, zrobię cięcie, przeczytam na Minecraft Wiki i to się w tym czasie upiecze. Dobra, już wiem, co jest. Można, są brązowe owce, wilki złe i z-, dobre wilki. I przy okazji dowiedziałem się, że można robić ciastko. Oswojone wilki i nieoswojone, tak. O to mi chodziło. Można też robić ciastko, ciastko. Tylko potrzebna jest... A, już mówiłem, że są brązowe owce. Jak nie mówiłem, to są brązowe owce. E, teraz wyruszamy na wyprawę. O Jezu, nie teraz, jak zwykle. Poza tym tu przydałby się jeszcze drabiny. W ogóle tam musi być jedno wejście, otwór. Muszę schować wszystkie kilofy oprócz mm, dwóch. Tu się przyda jakieś. To może się przydać. Dirt do dirta. Schowajmy już w tym. Dobra.
Już się robi dzień. Nie wiem, czy wilki są na peacefulu. Poza tym, nie, nie wiem, czy jest, chyba nie ma jeszcze Cocoa Beans, to znaczy w, w Minecraft Crafting było pokazane, że, że, że skąd można wziąć Cocoa Beans, ale skąd wziąć Cocoa Beans? Napiszcie mi w komentarzach. Jedenasty odcinek. Glina! Super! Przy okazji zabijemy świnkę. Joko! Mogłem wziąć jednak łopatę. Pozbierajmy glinę bez cięć. Jeszcze glinę? Żeby nie było, że ściągnąłem nią cheatami więcej. Oby wrócić później do domu. A może teraz wrócę? Zastanówmy się. Jak za jakieś... Jak nie znajdę wilków, to nie wracam do domu. O, tam jeszcze glina jest. Stawmy na razie tą. Bo o tamtej zapomnimy. Bo jest ukryta strasznie. Ukryta, tfu. Mogę o niej zapomnieć. W końcu naprawimy tam. Zróbmy sobie domek z tego. Ale już drugi domek oddzielny, bo tego mi się nie chce naprawiać. Tam już nie chce mi się patrzeć. Beta jeden kropka cztery. Chcę tylko wilki znaleźć. Nawet na jakimś nowym terenie. Wow. <clears throat> Będziemy mieli zapas. Starczy nam zim na zimę. Starczy nam na zimę, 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 zimę.
Będziemy mieli super dobry domek. O, już sobie to wyobrażam. Albo willę taką jak ma J J. Tylko nie wiem, skąd on wziął tyle gliny. Niech ktoś mi wytłumaczy, jak zdobyć teraz Cocoa Beans. Jak wyszła nowa aktualizacja bety, ja się tak cieszę. Teraz w poszukiwaniu wilków. Wilki, chodźcie do pana. O nie, już chyba fioła można dostać od tej gliny. A może odniosę te ważne rzeczy. Mam dla was mięsko. Chyba ten filmek będzie w dwóch częściach. Nazwę go w poszukiwaniu... Mm, poszukiwaniu wilków. Tylko najpierw odniosę glinę. Nie będę wstawiał nazwy o glinie, żeby tak... Trochę dziwnie to wygląda, jakby nie było dachu, nie? Ale to jest tajemniczy domek. Tak, żeby nikt nie wiedział, co jest, a czego nie ma. Co to było? Pi. Muszę odłożyć ważne rzeczy. Nie, nie włożę tego do pieca. Chociaż włożę na razie to. Jestem przygotowany. No kurde. Teraz może włączę jakąś przyspieszoną taśmę z muzyczką. Ale to się okaże. Ch- jakieś...
Ale w końcu znalazłem dużo gliny. Bym wtedy miał już tamtą drugą część domku. Glina? O, ja ciebie. Już nie będę przeklinał. Daj trochę wełny biedakowi, dzięki. Już nie jestem biedakiem. Niech da, dajcie mi, dajcie mi podpowiedź nawet, gdzie są te wilki, no. Na Skype'ie nazywam się, literuję. B, A, C, Z, E, K, X, X, X. Baczek X, X, X. No miało być boczek, ale, ale chyba się przeliterowałem, jak pisałem.